Witam cieniaski. Witam szczeniaczki, witam. Witam. O, tatuś do was idzie. No, tatuś idzie do was. Witam cieniaski, witam. Witam, witam. No, tatuś też chce być widocznie ujęty. Bardzo was kocha tatuś. O proszę. Tutaj sunia. Chłopaczek. Sunia. Chłopaczek też. O. Tulisio, ale nie możesz zajmować tutaj całego kadru. No i takie są tutaj szczeniaczki. No i tatuś się, jak widać, cieszy, że ma dzieci. No i tak tutaj mamy. Tatuś tutaj zaczyna się bawić z dziećmi. No i tak jest.